Znajdujemy się w województwie podkarpackim, w powiecie łańcuckim. Pracujemy maszyną jedną z mniejszych serii, jaką oferuje nasza firma. Jest to model T pięćset sześćdziesiąt o mocy silnika maksymalnej trzysta osiemdziesiąt siedem koni. Jest to kombajn pięcioklawiszowy z średnicą bębna sześćset sześćdziesiąt, o szerokości bębna młócącego sto czterdzieści centymetrów. Jest to kombajn czterobębnowy, który ma również napędzaną tylną oś, ma system podwójnego omłotu. Zbiornik ziarna mamy w nim osiem tysięcy litrów, który nam po-, śmiało pomieści w granicach siedmiu, siedmiu ton pszenicy. Wartością dodaną do tej maszyny jest to, że jest możliwość poruszania się po drogach publicznych. Kombajn nie przekracza czterech metrów.
No, dzisiejszy pokaz udowodnił nam, że jednak y, kombajn John Deere T pięćset sześćdziesiąt i jest naprawdę wydajną maszyną, która no, nie ma prawdopodobnie w sobie równych w tych gabarytach. Bardzo dobra jakość ziarna, które kombajn uzyskiwał przy prędkościach pięć, cztery i pół na godzinę. Strat praktycznie w polu nie zaobserwowaliśmy, jest naprawdę na rewelacyjnym poziomie. Polecam kombajn gospodarstwom, które zastanawiają się jeszcze nad kupnem takiej maszyny.
Jeśli jesteście zainteresowani pokazami kombajnu w firmie Wanicki, zapraszam do kontaktu.